Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w siedemnastym odcinku z serii Zagrajmy w Transport Fever dwa. Na wstępie chciałem was przeprosić za jakość mikrofonu w ostatnich dwóch odcinkach, ale nie zauważyłem, że coś mi się zresetowało w O B S-ie. No ale trudno, nadpisałem save'a, tak musi zostać. Co w tym odcinku? Chciałbym podłączyć, e, już do naszej trasy te dwa miasta, ale najpierw widzę, że tutaj muszę dorzucić, e, troszkę tramwajów. Dorzucę po dwa w Omsku, po dwa tramwaje. Tutaj Karachi dwa dorzucę po dwa autobusy, a tutaj też dorzucę po dwa autobusy. Niech jednak ma co wozić tych ludzi tutaj. Mm, tutaj sobie zapomniałem wygładzić ten teren w poprzednim odcinku. Zrobię sobie w tym. No i jak tam nasz pociąg? Ilu wyjdziesz ludzi? pięćdziesiąt dziewięć. Czy wyjdziemy na plus teraz, czy nie? No, prawie. No, ale nie tym dzisiaj się będziemy zajmować. E, chciałem podłączyć te dwie stacje. Co, co w sumie będzie bardzo proste, ponieważ musimy zrobić tylko coś takiego, żeby tutaj wyprowadzić główną drogę. I tą sobie ulepszymy mniej więcej do takiego poziomu. No i musimy sobie tutaj jeszcze zbudować dworzec autobusowy, który mm, może damy sobie ten zwykły, albo nie, damy sobie ten. Damy sobie ten. Mm, dwa terminale czy jeden? Damy dwa. I podłączamy sobie. Ops. No i teraz musimy jeszcze usunąć światło oczywiście. No i te trasy w Singapurze. Zarządzajmy linią. Tu mamy trójkę, więc dajemy stację czwórka i on można wrócić jechać dalej. I teraz tak, Singapur i tu jest piątka, więc po czwórce tutaj, no i jedziesz dalej. No i już mamy podłączone kolejne miasto. No i teraz tutaj. Tutaj może zrobiłbym jakoś to inaczej, ponieważ chciałbym połączyć to tak i żeby tędy, ym, wracać. Okej, może się to uda zrobić, a jeżeli nie, no to trudno. Trasy. Ty jedziesz w, to, w tym kierunku, więc tu jedynka. Mm, tu jest jedynka i ty jedziesz w tę stronę, tak? W tę stronę, więc Więc tutaj ci muszę dać... E, aha, nie zbudowaliśmy jeszcze ten e, przystanku. Już to robimy. Ok. No i teraz dodajmy sobie stację. Wyjedziesz tutaj, wyjedziesz. Wszystko jest fajnie. Teraz ty. Zarządzajmy linią. Ty jedziesz w tym kierunku. Ty tu masz tutaj e, trójkę. No i jest ok. No i teraz musimy sobie przedłużyć trochę tą stację. Ale tutaj ten pociąg. E, ja go muszę wydłużyć trochę. E, na ile? sto trzydzieści trzy osoby. Myślę, że na razie, na razie to będzie ok. No ale też puśćmy sobie tą linię. Jest tutaj Omsk. E, wywalmy sobie to wszystko. I teraz zrobimy sobie tak. Tutaj mamy stację. Ale oczywiście nie ma rozjazdów, znając życie. Mhm. Jak zawsze nie, nie zrobiłem rozjazdów, więc teraz to poprawimy. Hops. I tutaj z tej strony to samo musimy zrobić. O ile nam się uda. A chyba nam się nie uda. Mhm. No i dajmy sobie z tej strony. I tutaj sobie rzucimy też rozjazd, o ile się uda. A się udało. Super. Wjeżdżasz z tej strony. No i teraz tory. To samo z drugiej strony zrobimy. Czy to jest równo? Wydaje mi się, że jest. Ok. Jeszcze raz. E, a teraz tak. Czy tutaj są rozjazdy? Oczywiście, że nie. I nie usunąłem tego pomocnika. Nawet nie ma semaforów danych. O mój Boże, co ja tu robię? E, rozjazd sobie rzucimy tutaj. Okej. A czy z drugiej strony? Tak, z drugiej strony na pewno jest, bo pamiętam, że robiłem to. Się męczyłem trochę z tym. Albo i nie. A nie, jest, okej. Wszystko jest. Okej, więc teraz tak. Dodajmy sobie stację. Zaczniemy sobie tutaj i będziemy wjeżdż-, jeździć ze skrajnego. Potem wjedziemy sobie tutaj.
Ale tutaj będziemy wjeżdżać sobie na dwójeczkę. Teraz tutaj. Tutaj będziemy sobie wjeżdżać na szósteczkę. Tutaj czwóreczka, dobrze się ułożyło. No i tutaj będziemy sobie wjeżdżać na dwójeczkę. Na dwójeczkę. Prosił. Na dwójeczkę. No i teraz będziemy sobie wracać. I będziemy sobie wracać, to będziemy sobie wracać jedyneczką. Tutaj mamy siódemeczkę bodajże. Dokładnie. No i tutaj sobie wjedziesz, przyjacielu, na jedynkę. Dokładnie. Na jedyneczkę. No i czemu się rozjeżdżasz tak? Czemu tak jedziesz? Bo jedziesz złym torem. Mm. Jedziesz złym torem. Ja bym chciał, żebyś z jedynki jechał. Okej. No i mamy to. Mamy to. Przyspieszmy, przyspieszmy sobie czas. Zobaczmy, jak ten pociąg e, sobie poradzi. Ludzie już ściągają. Ale czemu tu mi się tworzą domy? Czemu mi się tutaj tworzą domy? Nie chciałbym tego. Elementy. Będę musiał sobie tutaj wrzucić coś takiego. Nie wiem, czy to mam pobrane. Żeby tutaj była kolizja. Żebym mógł sobie wrzucić tutaj kolizję. Ale chyba nie mam tego pobranego, będę musiał pobrać. Bo muszę tutaj wrzucić kolizję, żeby tutaj się nie tworzyły budynki. Ale okej. Zobaczymy, ile będzie mieć pasażerów. Jak to będzie działać. Na razie chciałbym trochę uspokoić te linie pasażerskie. Patrzcie, ile ludzi czeka. To już idzie pełny na pewno. No. Będziemy musieli pobudować tramwaje w tych miastach. E, czym się zajmiemy za chwilę. Tutaj autobusy na razie dają radę, ale tutaj nie ma... E, nie, jest. Są pociągi, ale tutaj na razie nikt nie jeździ. Mm, usuńmy sobie tutaj światła. Tutaj nie wyrabiamy z deskami. Co jest normą już chyba. <coughs> Przepraszam. <coughs> No, ale nie wyrabiamy też z cegłami. Dlaczego? Bo tu wszystko stoi. Dlaczego? Yy, poczekajcie, zatrzymamy czas. Zarządzajmy linią. Nie chcę, żebyś wjeżdżał na dwójkę. Pieprzaj. Też spieprzaj.
No wszystko się zakorkowało, tylko przez to, że oni tutaj czekali sobie na narzędzia. O mój Boże. No i przez to teraz ja tracę pieniądze. Głupota. Stąd będziemy musieli puścić też jakąś linię tutaj na, na stację. <clears throat> Tutaj jak te autobusy sobie dają radę, no na razie jest ok, no ale to zaraz nie będzie wyrabiać. Tu mamy tramwaje. Tramwaje sobie dają nawet fajnie radę z wywozem tych pasażerów. Tu już jest sto trzydzieści pasażerów czeka, nie? Gdzie jest ten pociąg? Tutaj jedzie. Ile, ile zabierzesz osób? dziesięć, dwanaście chyba. Było jedenaście, nie pamiętam dokładnie. Zobaczymy, ile zabierzesz w Omsku. Mam nadzieję, że będziesz pełny. Znaczy, na pewno będziesz pełny, ale mnie ciekawi, ile osób zostanie. Ale tu krzywizny wyszły, Boże. Boże. Mm, nieważne, no, poprawię to kiedyś. E, mam, planowałem tak zrobić, żeby w dwudziestym odcinku udostępnić wam pierwszego save'a. I potem, że tak co dziesięć odcinków byśmy to udostępniali. E, możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie. Oczywiście listę modów też, też będziecie mieć w opisie, więc nie ma co się martwić. Ile osób zostanie? Dużo. Dużo zostało, więc puścimy sobie od razu e, drugi pociąg. Taki. Sklonujmy go. I teraz tak, w którą stronę ty pojedziesz? Wolałbym, żebyś pojechał w lewo, szczerze mówiąc. No i tak pojechałeś. Super. No i tutaj w Omsku tramwaje dają te radony, czy nie? Tu jedziesz pełny. Mógłbym w sumie wam dorzucić po jeszcze jednym tramwaju, by jeździło po sześć na każdej linii. trzy, sześć, a tutaj jest pięć, ok. Żeby tych tramwajów trochę więcej jeździło, bo widać, że ludzie czekają mimo wszystko. Teraz tak, tutaj też bym chciał zrobić tramwaje. Albo w sumie może i nie. Tutaj tylko ten przystanek jeden nie wyrabia, jest bardzo obciążony. Ale tak to reszta, reszta w porządku, więc mogę dorzucić po, jeszcze po jednym autobusie tutaj na tę linię.
A tutaj? Tutaj czeka sporo ludzi. Też. Ale myślę, że też jak dorzucimy sobie po jeszcze jednym autobusie, to problem się powinien rozwiązać. Na razie nie chciałbym robić tutaj e, tramwajów. Jaki idziesz pełny? Jedziesz pełny, ale już zarabiasz, więc jest fajnie. Gdzie jest ten drugi? No jedziesz, czterdzieści dwie osoby wziąłeś. Okej. No tutaj. Mm, w Singapurze. Ile to jest autobusów? No to są cztery autobusy. Splanujmy. Tutaj są po cztery autobusy, a tutaj mm, też jest tych autobusów mało, ale tutaj damy sobie po sześć autobusów. No i myślę, że to już sobie powinno dać radę. Tylko czy ja mogę je ulepszyć, wymienić na nowsze? Jeszcze nie. Ale już mogę wymienić pojazd na nowsze, więc na pewno to zrobimy. E, zatrzymam czas. Tutaj te pojazdy na pewno wszystkie zostaną wymienione. Co ty wozisz? Ty wozisz drewno tylko, więc dam ciebie... Tobie dam te pojazdy. Co ty wozisz? Tylko deski? Tak. Ty wozisz tylko deski, więc też ci dam te pojazdy. A wy wozicie narzędzia. Więc wam też dam tylko te pojazdy. W sumie tu chyba mogę zmniejszyć tą liczbę pojazdów o dwa. Ok, no i teraz tutaj. Tu wozicie drewno. E, drewno wozicie, więc was wymienię. Gdzie mam jeszcze jakieś pojazdy? Tutaj mam pojazdy. Na cegłach. Ale pięćdziesiąt pięć pojazdów aż. Czy ja chcę aż tyle pojazdów tutaj mieć? No nie bardzo. Usunę sobie kilka tych pojazdów, tak z piętnaście. Przyspieszmy czas. Niech się cały czas pieniądze zarabiają, żebym miał e, za co wymienić te pojazdy. Okej. Wchodzimy już w taką erę troszkę nowoczesności, co mi się bardzo podoba, szczerze mówiąc. E, gdzie tu jeszcze wozimy coś? Tutaj wozimy. Okej. Tutaj jak sobie radzicie z wywozem narzędzi? Jest na razie ok. Myślę, że jest ok. Które linie tracą? E, ty tracisz tutaj, widzę.
No ale tracisz tylko dlatego, że masz bardzo długą trasę. I jeszcze jesteś no, i niezbyt szybki. Zabierzesz się pełny czy nie? Na pewno nie. Dorzucę ci jakiś pociąg, yy, ten wagon na siedemdziesiąt. Jak tutaj wywóz drewna? No, troszkę się ustabilizował. Miałem być szczery. Tutaj też sobie wymienię yy, po dwa pojazdy. A dwa sobie posprzedaję. I powinno być ok. Tutaj zostawię cztery. Tutaj widzę, że sobie nie dają bardzo rady. Ok. Tutaj. W Ankarze też wymienimy pojazdy. Już na te nowe Mercedesy. Tutaj kamień. Usunę sobie pięć pojazdów i sobie wymienię te pojazdy. I zrobimy tak. Tutaj też zarządzaj pojazdami. Usunę sobie cztery pojazdy, a resztę sobie wymienię na cegły. Ok. Gdzie jeszcze coś wozimy? Tutaj na pewno wozimy. Gdzie jest ten dworzec? Tutaj. Narzędzia tu wozimy. Usunę sobie, myślę, że nawet ze trzy pojazdy. Tutaj też wozimy, ale tu już pojazdy skonfigurowałem. Teraz tutaj. Wszystko jest ustawione? Nie. Dwa pojazdy sprzedam, a resztę wymienię. Po prostu. Tutaj. Tutaj jeszcze jeżdżą bryczki, więc o, no jest masakra. Pięć pojazdów sprzedam. No i wymienię. Tak. No i teraz tutaj czterdzieści pojazdów będzie jeździć. Teraz to miasto dostanie takiego boosta, że, że szok. I przy okazji nasze dochody też wzrosną, bo w tej grze liczy się też, jak szybko dostarczysz towar. Dwa pojazdy sprzedam i wymienię. Okej. Tutaj. Tutaj wszystko zrobione. Mm, tutaj też wszystko zrobione, o ile dobrze pamiętam. Tu jeszcze musimy tutaj iść. E, jak mój port? E, mój, mój port bardzo nie wyrabia. E, czy ja mogę mieć jakiś większy statek towarowy? Nie. Puścimy sobie drugi.
O ja, tu sobie wymienię pojazdy. No i jeszcze w, w Hongkongu. Co tu się dzieje? Na chlebie ten. Za dużo pojazdów. Sobie sprzedam dziesięć. Tutaj te czterdzieści pojazdów chyba zostawię. Zobaczymy potem, jak to będzie działać. Okej. Tutaj wszystko gotowe. Teraz tutaj. Co tutaj jeszcze rozwozi te cegły? No te stare pojazdy. Muszę was wymienić. To nie sobie lepiej, lepiej poradzi z wywozem tych yy, cegieł. Tutaj autobusy dają radę. Pociągi za to nie dają rady. Jedziesz pełny pewnie, nie? Nie, prawie pełny. Tramwaje. Hmm, czy mam jakieś nowe tramwaje? Nie pamiętam. Niestety nie. Musimy jeszcze poczekać na nowsze. Tutaj narzędzia też jest ok. Na razie wygląda, żeby się, że wszystko się ustabilizowało. W miarę. Hmm. Życie chyba, chyba sobie te narzędzia da... A, on dopiero przywiózł. Tak to sobie wszystko daje radę. Tutaj Ankara ma z tego chleba pewnie sporo. Tak, też się już fajnie miasto rozwinęło. Tutaj dowiozłeś narzędzia, wywozicie. Ok, ty jedziesz dalej. Ok, a ile tu jest narzędzi? sto czterdzieści. Dorzucę sobie jeden pojazd tutaj. Na wszelki wypadek. Wy czekacie, stoicie. Zarządzaj linią. Czemu nie y, ładujecie się z dwóch, y, z dwóch tras? Ta fabryka tu nie wyrabia, albo jest za dużo pojazdów. Ja sobie sprzedam tych pojazdów troszkę. dziesięć pojazdów sobie sprzedałem. Może teraz będzie to lepiej trochę działało. Tu już drugi statek, do... a to są dopiero te pierwsze, one tak wolno pływają. Więc wrzucimy sobie jeszcze jeden. Żeby już, no cokolwiek tu pływało. No dzień dobry. Okej. Tutaj, o, zapomniałem o tej miejscowości. Wymienimy sobie także pojazdy.
Mhm. No i super. Myślę, że wszystko udało się w miarę ogarnąć. Autobusy czekają, ale to już podje- ludzie czekają, ale autobusy już podjeżdżają na obydwie trasy. Wezmą chyba szesnaście osób. No i jadą dalej. Chociaż nie podoba mi się to, że tu jest ta trasa. Muszę sobie zablokować tę drogę, zapomniałem. No i tu mi się oczywiście zrobiły światła, bo już się połączyli. O. Okej. Muszę na razie popatrzeć, czy to wszystko jest ok. Czy, czy, czy nic się nie dzieje z trasami. Jakaś taka chwilka optymalizacji tylko. Troszkę, troszkę mało pociągów pasażerskich jeździ. Tu jedziesz. A gdzie jest drugi? Drugi jest tu. Więc dobrze byłoby w sumie wrzucić jeszcze jeden ten pociąg. No tak, tak zrobimy. Wrzucimy jeszcze jeden pociąg. Niech jeździ już trzeci też. I to powinno być jedna z lepiej zarabiających linii. Mm, tak, druga najlepiej zarabiająca tuż po drewnie. A no, to, jest, tak, to się tak wyprzedza. Ale tu jeszcze wjeżdża trzeci pociąg, a tam już cztery, no to... E, to, to na pewno będzie najlepiej zarabiająca trasa. Ile tu ludzi czeka? No, tutaj czeka bardzo dużo ludzi. Ankara potrzebuje narzędzi, więc yy, myślę, że już niedługo, może jutro, yy, postaramy się jej dostarczyć te narzędzia w osiemnastym odcinku. No ale w tym odcinku to już wszystko. Ja dziękuję Wam za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. No i co? Dziękuję bardzo. Do widzenia. Cześć.